Hej, cześć, witajcie, z tej strony Melikso, to jest nowy odcinek na moim kanale z serii Astroneer Solo. W, dzi w dzisiejszym odcinku wybieramy się na Calidor. Aktywujemy sobie tam jeden portal i jądro. Ym, sposobem na łazik i si- siłę świdra. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Na razie chyba wszystko mamy. Wyruszamy i lecimy na Calidor. Teraz tak, to jest chyba Calidor, tak? Tak. Cała pomarańczowa planeta, nawet ładna. Hmm. I teraz gdzie tu jest jakiś portal blisko? Tu jest w miarę blisko. Ja bym chciał sobie tak od razu już wybudować się naprawdę blisko tego portalu. Tu jest, ale tu chyba nie ma nigdzie miejsca do lądowania. Mm, mogłem sobie zabrać lądowisko jedynie. Ajajaj. Chyba że jeszcze się wrócimy na Sylwę. Nie, to jest Glacio. Sylwa. Tak, dobra. Lecimy na Sylwę, zrobimy sobie lądowisko. I bo to jest chyba jedyna, jedyna rzecz, o której zapomniałem o lądowisku. Lecimy po lądowisko. I zaraz lecimy na Calidor. Zaraz się widzimy. Więc tak, już jesteśmy na przy Calidorze. Już wziąłem sobie lądowisko i wziąłem sobie jeszcze jeden też pojemnik na zasoby. Lądujemy sobie tutaj. I jesteśmy, no, w miarę blisko. Mhm. Mamy kolejne osiągnięcie. Dziś jest duszno. Odwiedź Calidor. Nie jest taka zła, zła ta planeta. Tylko dużo słońca jest bardzo. Mm, pójdziemy sobie w tamtym kierunku, więc zrobię wam chyba szybki timelapsik z tego, jak idę z promem w tamtym kierunku.
Timelapsy w Astroneer bardzo fajnie wyglądają, więc myślę, że się nie będziecie nudzić. Chyba że zginę. Szczerze, to to jest... Calidor, kurczę, jest bardziej niebezpieczny niż yy, ten. Jak się nazywa? Atrox? Chyba tak. <laughs> A przynajmniej na razie. Hydrazynka. Tu. I dobra, timelapsik. Więc tak, jesteśmy już przy portalu. Możemy sobie go już spróbować aktywować, bo czemu nie? Ym, jedną platformę wziąłem. Nie wiem, hmm, czy to nie będzie za mało. Jedna, jedna platforma, czy to nie będzie za mało? No dobra, spróbujemy. Wypakowałbym sobie już lądowisko od razu. O. Mam tutaj też nadajnik, żeby się nie zgubić. Ok. I teraz tak, przygotujmy sobie wszystko. Akurat dzień się schował, więc trochę przypał. Ok. Tu jest hydrazynka. No nie tam. Gdzie to znowu wcisłeś? Daj to tu na silnik. Tu. Hej. No. Tak. To sobie wszystko pościągajmy. Średni magazyn na to sobie może się przydać. Zobaczymy, co tutaj będzie. Może coś sobie pozbieramy. Co się przyda, może wolfram. Chociaż czy aż tak dużo wolframu potrzebujemy? Nie wiem. Mm, dobra, więc tak. O, mamy platformę, więc nie będzie źle. Wziąłem. Mamy przyczepę jedną.
To wszystko powyciągajmy. Tak, wiatrówki może nie, słoneczne weźmy. R T G. Siłę świdra mamy tu, to możemy sobie już wypakować. Tu jest przyczepa. Średni generator. Natleniacz. To może potem sobie załadujemy. I wiatrówka. I tu powinien być ciągnik. Tak, dobra. Raz, dwa, trzy, cztery. Przyczepa jedna jest. Dobra, R T G tutaj. Hmm. Może trochę źle to rozpakowałem, bo teraz nie mam jak tego naładować. O. Dobra, jedną wiatrówkę rozpakuję na razie, żeby troszkę podładować tego. To sobie tu podłączmy. Mamy dwie baterie słoneczne, sobie weźmy, już też rozpakujmy. To na razie odepnijmy. Baterię możemy tutaj dać. I wziąłbym jeszcze generator dał albo R T G, no. Teraz pytanie co? Tu jest druga przyczepa, dobra. Potrzebujemy dwa T, chyba tylko. Wiatru tu nie ma prawie w ogóle. Dzień już wstaje. O, znalazł się wiatr. Więc tak, to możemy ściągnąć. Podjedźmy sobie ciągnikiem, żeby podłączyć R T G. Okej. Dobra. Teraz już możemy jeździć. Tu jeszcze pod tą przyczepę. No i mamy full wypas.
Siła świdra. I okej, sprzęcik już gotowy. Teraz jeszcze tylko aktywować jądro. Znaczy, y, portal. Tu jeszcze słońca nie ma. Przynajmniej w tej chwili. Um, tu mamy co? Tu mamy wiatrówkę. Um, generator mamy tutaj. Weźmy go sobie też przygotujmy, ale wyłącz się. Czemu się włączyłeś? Przygotujmy go sobie. I czekamy na słoneczko, chyba że ze złej strony jesteśmy. Dobra, dosięga. Czekamy jeszcze na słońce. I... Dobra. Próbujemy. Powinno starczyć na spokojnie. Baterii nawet nie ubywa, więc nie mamy z tym problemu. To sobie możemy ściągnąć, wziąć, natleniacz dać. I dobra. Mamy pierwszy portal na Calidorze. Jej! Okej. Teraz tak, odkładamy wszystko, co niepotrzebne, wszystko. Jedno światło robocze zostawiam. Daję sobie tutaj. Ym, nawet pojemniki mogę sobie pozdejmować. Czemu na ten ja tu daję? Czemu? Tu mam przecież... Wiecie co, to sobie tu po... wkładam. Okej. Jeden pojemnik sobie tylko zostawię. No i chyba lecimy, nie? Pakowniki! Ja jakbym zapomniał. Ho, ho! Dobra, w sumie ile potrzebuję? Tą ziemię jeszcze zostawić. Ym, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. W sumie sześć, dobra. Wezmę siedem, najwyżej zostawię jeden ten. Pięć, sześć, siedem. Został jeden grafit, dobra. Pakowniki mam, to mam, więc chyba lecimy.
Kopiemy się w dół. Przy okazji zbierając minerały. <laughs> Ojoj, nie za fajna sytuacja. Co teraz? Halo? Halo, tył. O. Jedziemy. Lecimy. Ile tego wszystkiego tu jest. To jest naprawdę wydajne. Aha. Utknęliśmy? <laughs> Haha, jak się nabiliśmy. <laughs> Dobra, muszę wyjść, bo nie przejedziemy. Dobra. A to R T G jest naprawdę pomocne. No, halo. Już? Tak? Możemy jechać? Dobra. No, zaraz powinniśmy dojechać. Już jesteśmy naprawdę głęboko. Fajnie, szybko to idzie. Hm. Z tą siłą świdra trzy naprawdę fajnie to idzie. Wow. Wow. No, naprawdę fajnie się kopie. Zamiast kopać paru godzin, to możesz się w pięć minut dokopać do jądra, nie? Tylko że potem nie ma wyjścia, trzeba się teleportować. Jak głęboko. Łopanie. Dobra, na spokojnie teraz może. Co to jest? Co my tu mamy? To jest to astronium, dobra. Tutaj mamy na energię. Użysz. Łopanie. Żebym ja tutaj tylko nie umarł.
Aha. Dobra, ym, ja może stąd uciekam, bo nawet tego kopać nie jestem w stanie. Jeszcze mi się tu umrze i co będzie? Lecimy. Nie ma co. Do jądra lecimy. O, no, dawaj, dawaj. Jadziem. Dobrze, już prawie. Już prawie jesteśmy. Jesteśmy od dołu. Tu do środka. Ładnie. Ale <laughs> wjedź se tam do środka, o. No. Wariuje nam gra. Nie, ja tak nie chcę. Ej, ja tak nie chcę. <laughs> Halo, mój świ... Mój ciągniczek proszę mi z powrotem oddać. Dziękuję. Tu, do środka wiedzieć. Do środka mi wiedź. No, jeszcze raz. Drugie podejście. Hopsa, do środeczka. To nie ujadę. No to chyba koniec. Lipa. Dobrze, ale dojechaliśmy. Weźmy sobie nasz proszek wybuchowy. Dwie sztuki. Okej. Na górę. I robimy dwa tryptyki. I cyk. Jeden.
Drugi. Możemy iść sobie teraz tutaj, aktywować. O! I Calidor zaraz sobie aktywujemy w pełni. Mamy kolejny kombinezon i osiągnięcie. Możemy się przenieść teraz na stację kosmiczną, bo czemu nie? Możemy się przenosić pomiędzy planetami bez problemu. Nie, nie uciekaj mi, R T G. Chodź tu. Nie, nie uciekaj mi. Ja cię potrzebuję jeszcze. No. Świder moda też bym sobie chciał. Znaczy, siłę świdra. No, nie, nie uciekaj. Dobra. I teraz po kolei. Raz, dwa, jeden. Będziemy... O nie, tego nie przem-, tego nie przemyślałem. Ups. Tego w ogóle nie przemyślałem. Oj, oj, oj. Mm. Jednego. W ogóle... Gdzie mi wszystko odleciało? Halo? Co to ma być? Proszę mi oddać przyczepę. Oho. Dobra, może, może nie róbmy tego tak, bo jeszcze bardziej zepsuję. Wróćmy sobie teraz na górę. To sobie najwyżej potem podbieram. Wracamy sobie tutaj. Jak widzicie, polecam tą technikę. Dwie przyczepy, jeden ciągnik, jedno R T G i siła świdra i można naprawdę szybko i fajnie się dostać do jądra. Robię sobie jeszcze trzy pakowniki. Teraz, żeby tego nie stracić, to sobie tutaj pozostawiam to.
Tryptyk też. Chociaż jego sobie wezmę, żeby już od razu sobie aktywować na... Mm, na stacji kosmicznej. No, tak żeby nie umrzeć. Fajnie by było. Jedno mi spakuj. Dobra. D- daj mi to. Jeszcze ciągnik. Gdzie jest ciągnik? Tego malachitu tu też jest dużo, ale nie mam za bardzo jak go pozbierać. Mm, tam jest ciągnik. Dobra. Widzicie, wystarczy trochę pakowników, żeby to pozbierać. Weźmy sobie trochę malachitu, bo się przyda, czemu nie. I lecimy na stację kosmiczną. I nic tutaj nie zostaje, wszystko możecie sobie pozbierać pakownikami. Nie musicie się o to martwić. A my tu sobie aktywujemy trzecią planetkę. Tylko teraz pytanie, to jest tu? Nie tu? Tu? Tak, to jest tu. Mamy już trzy planety. Hmm. Jestem ciekaw, co jeżeli aktywujemy jeszcze cztery. Jest ich w sumie siedem. No ale to swego czasu się wszystko dowiemy. Możemy sobie wrócić na Calidor. To jest ten. Jak dla mnie powinny być jeszcze opisane Calidor, Sylwa i ten, a nie po prostu jasny węzeł, bo potem trzeba patrzeć na planetę, która jest w kolejności, żeby ogarnąć, do której się przenieść. Tu. Weźmy sobie prom, wróćmy na Sylwę i zobaczymy. Czy ja chcę tu zostawić to? Mam jeszcze jeden pakownik. W sumie mógłbym zabrać słoneczny, nie chcę. Mogę baterię zabrać. Okej. Chociaż mam jeszcze jeden, czekajcie. Tak. Dobra.
Malachit weźmy sobie, bo czemu nie? Mm, dobra, to tu wszystko zostaje, to sobie pozbierajmy, żeby tutaj było też jakieś zasilanie. To tutaj jedną wiatrówkę możemy zostawić, żeby było na noc. A tak to wszystko zabieramy z powrotem. I wyprawę mamy zaliczoną, udała się w pełni, nie było ani jednego zgona, co mnie bardzo cieszy, bo już ich mamy dość sporo. No to co? Calidor został już odwiedzony przez nas. Lecimy! Jeszcze fajna muzyczka się puściła. I my mamy tutaj? Chyba tutaj. Chyba że nie tutaj. Tak, tutaj. Dobra. Więc wróciliśmy do naszej bazy. Mm. Wszystko sobie pozbieraliśmy stamtąd. Ciągnik mamy przygotowany na następną planetkę, więc jakoś to wszystko pójdzie. Ja wam bardzo dziękuję za oglądnięcie tego filmu. To by było na tyle. Do zobaczenia i cześć.